Yo. Nie wchodź mi w drogę nie dlatego, że grożę, tylko dlatego, że już nie mam miejsca na cudze gierki. Życie nie było dla mnie miękkie, nie tłumaczyło, nie czekało. Po prostu sprawdzało, czy dam radę zostać sobą. Próbowali mnie uginać, pchać w role, które do mnie nie pasowały. Jakby chcieli zobaczyć, w którym momencie pęknę. Nie wiedzieli, że pękanie to proces, a ja go przeszedłem, zanim w ogóle zaczęli patrzeć. Ich słowa były głośne, ale puste. Moje milczenie niosło więcej niż cały ich hałas. Zbyt długo brałem na siebie rzeczy, które nie były moje. Ja zbyt często podnosiłem się sam, kiedy nikt nie zauważył, że upadłem. Dziś nie mam pretensji, mam dystans, a to dużo więcej niż gniew, który szybko gaśnie. Fałsz zawsze pachnie tak samo, ładnie na początku, ciężko po czasie i zostawia ślad, którego nie da się zmyć. Ja wybrałem prawdę, nawet jeśli boli, bo przynajmniej nie muszę udawać, że jest łatwo każdy dzień. Coś ze mnie zabierał, ale też coś budował, jakby życie uczyło mnie cierpliwości. Nie jestem nieugięty, jestem świadomy i wiem już, kiedy warto iść dalej, a kiedy się zatrzymać. Patrzę dziś spokojniej, bo po tym wszystkim strach stracił znaczenie, a cienie przestały być wrogami. Nie przyszedłem tu po poklask ani po zrozumienie. Yeah. Przyszedłem zostawić po sobie coś uczciwego. Jeśli komuś przeszkadza, że stoję prosto, to niech zapyta siebie, dlaczego jemu tak trudno. To nie jest historia o wygranej, to zapis drogi, która mnie nie złamała, choć próbowała więcej niż raz.